Zima, śnieg kładzie się równą warstwą na peronie starego dworca. Wiatr gwiżdże w metalowych konstrukcjach, a nieliczni pasażerowie spieszą do swoich wagonów, otulając twarze przed zimnem. Wśród nich jest kobieta, około 45 lat, skromna, w ciemnym płaszczu i wełnianym szaliku. W ręku trzyma starą walizkę. Widać, że nie jest zamożna, ale porusza się z zadziwiającym spokojem, jakby wiedziała dokąd i po co zmierza. Wsiada do swojego wagonu, zajmuje miejsce przy oknie i cicho wsuwa walizkę pod siedzenie. Pociąg ma odjechać za 5 minut. Wyjmuje książkę, poprawia okulary i na mgnienie zamyka oczy, jakby chciała odpocząć od świata. Jednak spokój nie trwa długo. W drzwiach przedziału pojawia się mężczyzna, wysoki, postawny, w mundurze pułkownika. Na jego ramionach lśnią pagony, pierś zdobią ordery, a twarz ma wyniosły wyraz z ciężkim spojrzeniem człowieka nawykłego do wydawania rozkazów. Z niezadowoleniem rozgląda się po przedziale i zauważywszy kobietę, marszczy brwi. A to co, z byle kim w jednym przedziale? Kobieta podnosi na niego wzrok. Dobry wieczór, mówi łagodnie. Zdaje się, że to pańskie miejsce. Pułkownik z hałasem stawia swoją walizkę i głośno zdejmuje rękawiczki. Owszem, moje miejsce. Po prostu nie spodziewałem się, że teraz wpuszczają tu byle kogo. Kiedyś przynajmniej był jakiś porządek. Kobieta milczy. W jej spojrzeniu widać zmęczenie, ale ani cienia irytacji. Po prostu ponownie otwiera książkę. Tak się składa, że jestem oficerem. Kontynuuje, wyraźnie chcąc podkreślić swoje znaczenie. Służę ojczyźnie od 30 lat, a pani pewnie w gości do krewnych. Można tak powiedzieć. Odpowiada spokojnie, nie podnosząc wzroku. No jasne, uśmiecha się drwiąco pułkownik. Proste kobiety zawsze jadą do Warszawy w jakichś sprawach. Widziałem już takie. Siedzą cicho, dopóki się ich nie zapyta. Nalewa sobie z piersiówki odrobinę koniaku i bez skrępowania wznosi pierwszy toast. Za prawdziwych wojskowych, za tych, którzy trzymają ten kraj na swoich barkach, podczas gdy inni noszą płaszcze i czytają książeczki. Kobieta zamyka książkę i spogląda w okno. Płatki śniegu uderzają o szybę, jakby sam czas próbował zagłuszyć jego słowa. Przepraszam, mówi cicho, ale jest pan zbyt głośno, chciałabym trochę odpocząć. Pułkownik parska śmiechem. Odpocząć oczywiście, a co innego pani ma do roboty. Ja w młodości nawet nie marzyłem o śnie. Pracowałem, służyłem, a nie chowałem się za cudzymi zasługami.
Ona odwraca się do niego i mówi spokojnie, ale tak, że nawet jego pewny ton drży. A czy jest pan pewien, że pańskie zasługi są wyłącznie pańskie? On marszczy brwi. Co pani chce przez to powiedzieć? Nic, odpowiada. Po prostu czasami ludzie mylą odwagę z gromkimi przemowami. Jego oczy zwężają się. Chciał coś odpowiedzieć, ale nagle w przedziale zrobiło się wyjątkowo cicho. Pociąg ruszył. Przez stukot kół słychać tylko, jak brzęczy jego łyżeczka w szklance z herbatą. Mijają minuty. Pułkownik znów próbuje nawiązać rozmowę, ale teraz czuje, że jego słowa odbijają się od niewidzialnej ściany. Kobieta siedzi prosto, jej twarz jest spokojna, a w tym spokoju jest siła, której nie potrafi wytłumaczyć. W końcu rzuca jakby wyzwanie. Wie pani, świat trzyma się na takich jak ja. Ona odwraca się, patrzy mu prosto w oczy i cicho mówi: czasem właśnie przez takich jak pan ten świat się rozpada. Po tych słowach w przedziale zapada taka cisza, że słychać, jak gdzieś w oddali skrzypią drzwi do przedsionka. Pułkownik odwraca się, a ona znów otwiera książkę. Pociąg mknie w ciemność, a przed nimi obojgiem spotkanie, którego żadne z nich nie zapomni. Nadszedł cichy poranek. Za oknem rozciągało się białe morze śniegu i rzadkie drzewa, jakby namalowane na oszronionym szkle. W przedziale pachniało świeżą herbatą i tytoniem. Pułkownik już nie spał. Polerował guziki munduru, mrucząc coś pod nosem. Kobieta była taka sama, spokojna, opanowana, jakby noc w ogóle jej nie dotknęła. Rzucił na nią szybkie spojrzenie. Obudziła się pani? Mam nadzieję, że humor już lepszy, bo wczoraj siedziała pani jak sopel lodu. Ona tylko kiwa głową i podnosi wzrok z nad filiżanki. Dziękuję. Nastrój mam wspaniały. Po prostu czasem milczenie mówi więcej niż hałas. Pułkownik uśmiecha się pogardliwie. Ach tak. No cóż, niech pani milczy dalej. Szczerze mówiąc, nudzę się z panią. W tym momencie pociąg gwałtownie zwalnia. Korytarzem przechodzi oddział umundurowanych wojskowych. Słychać miarowe kroki, krótkie komendy. Pułkownik ożywia się. Nareszcie swoi, pewnie kontrola, zaraz im pokażę, kto tu jest najważniejszy. Drzwi przedziału otwierają się. Wchodzi starszy major z dwoma oficerami. Omiata wzrokiem pasażerów i nagle zwraca się, lecz nie do pułkownika. Pani generał, prosiła pani o osobisty meldunek. Dokumenty są gotowe. Pułkownik zastyga, jak rażony prądem. Jaki znowu generał? Burczy, patrząc na majora. Jestem tu tylko ja. Major prostuje się, odwraca do kobiety i skinieniem głowy potwierdza.
Generał major służby medycznej Irena Kowalska. Cieszę się, że panią widzę, pani generał. Kobieta spokojnie zdejmuje płaszcz. Pod nim jest surowy mundur, na ramionach lśnią generalskie pagony. W przedziale zapada martwa cisza. Pułkownik otwiera usta, ale nie znajduje słów. Blednie, przypominając sobie nazwisko Kowalska. Ta sama, którą kiedyś znał. Ta, której oddział został pod ostrzałem, gdy on wydał rozkaz do odwrotu. Mówiono wtedy, że zginęła. To niemożliwe, szepcze. Pani żyje? Ona patrzy mu prosto w oczy. Lubi pan opowiadać o swoich wyczynach, pułkowniku. Tylko zapomina pan, kto płacił za nie życiem. Oficerowie stoją, nie śmiąc im przerwać. Pułkownik spuszcza wzrok. Nagle cały mundur stał się na nim ciężki jak ołów. Ona kontynuuje, cicho, bez gniewu, ale każde słowo brzmi jak wyrok. Pańskie odznaczenia leżą na kościach tych, których pan porzucił. Pamięta pan szpital polowy pod Dębowem? To tam zostałam. Ratowałam tych, których pan uznał za straconych. Pociąg znów rusza, a stukot kół wypełnia ciszę. Pułkownik nie podnosi głowy. Pociąg zbliżał się do Warszawy. Przez okno przebijało się blade, zimowe słońce, oświetlając twarze pasażerów. W przedziale panowała ciężka, gęsta cisza. Pułkownik siedział nieruchomo, wpatrzony w jeden punkt, jakby próbował cofnąć czas. Jego plecy, jeszcze wczoraj dumne i proste, teraz wydawały się zgarbione. Kobieta w generalskim mundurze w milczeniu zbierała swoje rzeczy. Każdy jej ruch był precyzyjny, wyważony, jak na służbie. Ani razu na niego nie spojrzała, a to milczenie paliło mocniej niż jakiekolwiek słowa. Wreszcie pociąg zwolnił. Głos z głośnika ogłosił przyjazd. Kobieta wstała, poprawiła płaszcz i cicho powiedziała: Zostawiłam panu szansę, pułkowniku. Proszę ją mądrze wykorzystać. Podniósł na nią zmęczony, zagubiony wzrok, jakby stało przed nim nie człowiek, a samo sumienie. Przepraszam, wydusił. Nie wiedziałem, że pani przeżyła. Gdybym mógł wszystko zmienić. Zatrzymała się przy drzwiach. Mógł pan, wtedy. Ale wybrał pan rozkaz, a nie ludzi. Teraz niech pan wybierze sumienie. Z tymi słowami wyszła. Drzwi przedziału zamknęły się miękko, zostawiając za sobą zapach zimowego powietrza i poczucie czegoś nieodwracalnego. Minęło kilka tygodni. Pułkownik, już w cywilnym płaszczu, stał przed budynkiem sztabu. W ręku trzymał teczkę z raportem o dymisję. Podpisał go bez wahania. Wszystkie ordery, medale, dyplomy oddał dobrowolnie. Później można go było zobaczyć przy memoriale wojskowym. Przychodził tam co tydzień. Zostawiał goździk pod marmurową płytą z nazwiskiem Kowalska Klara.
Symbolem tej, którą zdradził, a która mimo wszystko wybaczyła mu swoim czynem. Pewnego dnia znów przyszedł. Stał w padającym śniegu, nie czując zimna. Nagle obok niego rozległ się znajomy głos. Kwiaty wciąż są tak samo piękne, panie pułkowniku. Odwrócił się. Obok stała Irena Kowalska, bez munduru, w prostym, szarym płaszczu. Ta sama kobieta, którą uważał za zmarłą. Teraz wybrał pan właściwą drogę, powiedziała spokojnie. Chciał coś odpowiedzieć, ale słowa uwięzły mu w gardle. Skinęła tylko głową i nie odwracając się, ruszyła zaśnieżoną aleją. Pułkownik patrzył za nią, aż jej postać rozpłynęła się w białym świetle zimy i nagle zrozumiał, że po raz pierwszy od wielu lat poczuł w to co piersi lekkość. Już nie uciekał od przeszłości. Wreszcie zaczął służyć nie rozkazom, lecz prawdzie.